Skoro już wiesz, co robić z popiołem, powiem Ci teraz, czego nie robić, żeby uniknąć wpadki. Kilka podstawowych zasad. Nie mieszaj popiołu z nawozami azotowymi, na przykład saletra, obornik. Reakcja chemiczna zmniejsza efektywność azotu. Nie syp na kwaśnolubne rośliny, borówki, wrzosy, żurawina. Popiół podnosi P H zbyt mocno. Nie przesadzaj z ilością. Cienka warstwa wystarczy. Zbyt duża może spalić korzenie lub zwiększyć zasolenie gleby. Popiół daje też wiele dodatkowych korzyści. Odstrasza ślimaki i niektóre szkodniki, zwiększa temperaturę kompostu, naturalnie odkwasza glebę w ogrodzie. To naprawdę zimowy game changer, działa wielowymiarowo. Więc jeśli masz popiół, zimą masz darmowy nawóz, który w sklepie kosztowałby fortunę. Wystarczy odpowiednio go zastosować, cienka warstwa, właściwa gleba, trochę cierpliwości, a Twój ogród wiosną odpłaci Ci się bujnym wzrostem, zdrowymi roślinami i smacznymi plonami. Spróbuj tego już tej zimy i przekonaj się sam. Jeśli chcesz więcej takich praktycznych porad, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia w następnym filmie.